Mikuś! Bliżej czołgu.
Mam.
Marta, strzelaj!
Tra-ta-ta-ta-ta-ta.
Ognia!
Ognia. Bo jeszcze są pająki.
Już. Może ja ciebie... Mhm.
Ciekawe, co tu, co tu jest za sala zwiedzania.
Tu można zrobić kupę.
Słucham?
Tu można zrobić kupę.
Tu armia sowiecka robiła kupę.
<laughs> Hmm. Ciekawe.
Małe to muzeum.
Słucham?
Małe.
Małe, nie? No myślę, że te pojazdy działają.
Ten czołg, przypuszczam, jakby był na, popracował na dobrym warsztacie, to jeszcze by go ruszył z miejsca.
Ja myślę, że on jest ruszony.
Że, że jeździłby nawet?
Ja nie wierzę, że to nie działa. Chociaż to może nie działać.
To ma wyprute wszystko, to wiesz.
No. Wchodzimy?
Hmm.
Czemu?
Hmm. Blair Witch Project. Ziemię się wtedy filmuje.
<laughs> Ja.
E, to jest fajne.
No, na tym musimy sobie zrobić.
Może ci zrobię.
Hmm.
Tam.
Andrzej, nie mów mi, że to nie działa.
Co?
Że to nie działa. Za ładnie to wygląda.
Ja przypuszczam, że w ogóle ten sprzęt to oni tak naprawdę wyciągnęli ze Stanów, już takie co do kasacji to było.
No.
I po prostu dali to do muzeum.
Ale to są nasze, czy nie nasze?
Ruskie.
Ruskie.
Armii Sowieckiej.
Mhm.
Wojska Polskiego.
Mhm.
Nie, wiesz, tak specjalista pewnie jeszcze by to też uruchomił. No co? Jak jest lufa dobra?
No.
Pewnie, że tak.
Takie ciężkie.
No dobra, zostawmy.